Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie raki. To jest czytanie tygodniowe na okres od siedemnastego do dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Raki, moje drogie, ja sobie tutaj przygotowałam <laughs> notatki, takie króciutkie na temat astrologii. Moje drogie raki, w niedzielę dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o godzinie jedenastej trzydzieści pięć słoneczko zawita do znaku Skorpiona, a zatem mamy tutaj zmianę znaku solarnego. Skorpiony poczują się lepiej, również to wpłynie bardzo dobrze ogólnie na trygon wody, czyli również na raki. I oczywiście na tych wszystkich Was, którzy macie na przykład ascendent w Skorpionie, bądź jakieś inne ważne, słuchajcie, planety, czy, czy, czy jeszcze jakieś tam inne, słuchajcie, istotne informacje, wpływy macie w Skorpionie w swoich horoskopach urodzeniowych. Więc tutaj w tej dziedzinie możecie poczuć pewnego rodzaju ulgę, bo Słońce, wiadomo, opromienia swoją energią znak Skorpiona, tym samym ma to również wpływ na to, co gdzieś tam ludzie indywidualnie w swoich horoskopach urodzeniowych wspólnego ze Skorpionem mają. Również, moi drodzy, tutaj będziemy mieli kolejne wydarzenie, a mianowicie dwudziestego trzeciego października Saturn zakończy retrogradację. On, słuchajcie, przemieści się wtedy w tak zwaną strefę cienia. Jeszcze chwilkę poczekamy i rozpocznie swój bieg do przodu. On w tym momencie musi na dobre wyhamować, moi drodzy, zatrzymać się, nabrać odpowiedniego rozpędu i ruszyć do przodu, tak? Więc tak się to będzie działo. To nie jest tak, że słuchajcie, planeta od razu zatrzymuje się w biegu wstecz, po biegu wstecznym i natychmiast rusza do przodu. No nie, no jest po prostu ten okres tak zwanego cienia, kiedy ta planeta przygotowywuje się właśnie do ruchu prostego. Ale najważniejsze jest to, że właśnie kończy się retrogradacja tej planety. Moi drodzy, ważne kolejne wydarzenie to to, że Mars idzie w strefę cienia. W tym tygodniu, jeszcze no, w tak pewnych aspektach w końcówce ubiegłego, słuchajcie, Mars powolutku szykował się w, do wejścia właśnie w strefę cienia, będzie tutaj w strefie cienia po to, żeby trzydziestego października, czyli dopiero w przyszłym tygodniu, za tydzień po niedzieli, tak, równe siedem dni, słuchajcie, wyruszyć w retrogradację. Tutaj właśnie niektóre wpływy Marsa mogą być dosyć mocne dla tych z Was, szczególnie to ma znaczenie dla tych osób, które, słuchajcie, są mniej więcej w wieku czterdzieści pięćdziesiąt lat, czterdzieści nawet bym powiedziała, dwa, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć, mniej więcej w tym okresie.
Czyli mniej więcej tak właśnie od czterdziestu do, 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 do pięćdziesięciu pięciu lat. To będzie miało dla Was bardzo istotny wpływ, dlatego że słuchajcie, tutaj akurat Mars jest dla, dla Was tutaj wyznacznikiem, jest odpowiedzialny między innymi za sposób zarobkowania pieniędzy, za sposób zdobywania pieniędzy. Tak więc, moi drodzy, to będzie miało tutaj znaczenie. Jego retrogradacja może właśnie przynieść pewnego rodzaju zahamowania, ale też pewnego rodzaju, słuchajcie, tutaj znowu zmiany. O co chodzi? Słuchajcie, Saturn się zatrzymuje w Wodniku, Mars zaczyna, słuchajcie, swoją retrogradację, w tej chwili się szykuje do strefy cienia. Chodzi o to, że, słuchajcie, znowu jakieś zmiany dotyczące na przykład formy zarobkowania, formy pracy. Saturn jest planetą kostyczną, słuchajcie, jest planetą starych przyzwyczajeń, jest planetą taką, no, hmm, nieruchliwą bym powiedziała. To planeta pokoleniowa, więc tutaj um, to też ma niebagatelny wpływ, dlatego że, słuchajcie, znowu jakieś będą miały miejsce historie związane właśnie ze zmianami w pewnych stałych, zastanych rzeczach. Szkoła, nauka, stały etat, praca, coś w tym stylu, moi drodzy, stare przyzwyczajenia. E, kochani moi, i jeszcze bardzo ważna rzecz, a mianowicie to, że znajdziemy się w energii nowiu. E, nów będziemy mieć dopiero w przyszłym tygodniu, dwudziestego piątego października, ale my już w tej chwili znajdziemy się w jego energii, bo na dwa dni przed tym, słuchajcie, przed tym wydarzeniem już zaczynamy odczuwać tę energię, czyli piąte, czyli tak sobota, niedziela upłynie nam tutaj właśnie w energii nowiu. Niektórych już to może faktycznie gdzieś tam koło piątku, że tak powiem, brzydko zahaczyć. Takie tu mamy, moi drodzy, układy, takie tu się rzeczy dzieją na nieboskłonie. Niebo się troszeczkę uspokaja, bo tak jak powiedziałam, tu już skończył retrogradację Saturn, wcześniej skończył Pluton, no Mars znowu, słuchajcie, idzie do boju, ale no i tak jest to lepsze, słuchajcie, niż nie wiadomo ile planet, prawda, na ruchu wstecznym. Takie, takie tu mamy, słuchajcie, nastroje, taki to ciekawy czas, <laughs> tydzień taki, no, trzeba się przygotowywać na zmiany, moi drodzy, będziemy różne rzeczy weryfikować. Moje drogie raki, przypomnę, że to wszystko, co tutaj usłyszycie, to jest tylko i wyłącznie czytanie ogólne. Ono może, ale nie musi z Wami rezonować. Może rezonować w części, całości lub zupełnie nie rezonować. Może sobie zarezonować na początku tygodnia, pod koniec, w środku, za dwa, za trzy. Moi drodzy, czasami warto wrócić do jakichś starszych czytań, żeby zweryfikować sytuację, w której w danym momencie się znajdujemy. Moi drodzy, proszę też pamiętać, że takie czytanie ogólne nie musi rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. I jeszcze jedna bardzo istotna uwaga, nie podejmujemy żadnych ważnych życiowych decyzji pod wpływem czytań ogólnych, czy to dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeżeli macie do podjęcia jakieś ważne życiowe decyzje, moi drodzy, i potrzebujecie wsparcia, to warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, moi drodzy, to serdecznie Was zapraszam do kontaktu.
Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie filmiku, również tutaj na dole, moi drodzy, ekranu wyświetla się numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp i tutaj można się ze mną szybko skontaktować. Kochane moje raki, no już właśnie dla Was tutaj wyciągam kartę, wyciągamy kartę. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną raków, rezonujące ze mną raki na nadchodzący tydzień siedemnastego dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego drugiego, siedemnastego dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeszcze chwila się będzie rok kończył. Ojejku, jejku. A ja już robiłam podgląd na rok wodnego królika w chińskim horoskopie. No, będzie ciekawie. <laughs> Moi drodzy. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse, zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, macie kartę mocy, lew. No więc zobaczcie. Być może tutaj też jakieś układy związane, słuchajcie, z Marsem, lew. Lew, Mars, zobaczymy, o co tu chodzi. Energia. Słuchajcie, tutaj odnajdą się na pewno takie raki, które będą musiały pokonać siebie, pokonać swój własny lęk, własny strach. Tutaj jest taka historia, że trzeba wziąć się za coś, trzeba uporządkować jakieś sprawy, trzeba coś, moi drodzy, pozałatwiać i to po prostu sprytem. Pokonanie lęku, strachu, jakichś dziwnych, zwierzęcych, wewnętrznych instynktów, które mówią uciekaj, uciekaj, tak, w szarą dziurę, gdzieś tam w mysią dziurę, nie załatwiaj, nie rób, tak, bo się boisz, bo się wstydzisz, więc tu właśnie takie się znajdą raki. Szczególnie właśnie te raki, które w tej chwili, moi drodzy, mają mocny wpływ Marsa w swoim życiu, czyli właśnie te między czterdziestym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną raków, rezonujące ze mną raki, karty uzupełniające, dointerpretowujące siedemnastego dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Raki, moje drogie, a pod spodem talii macie kartę Konstans, no właśnie karta stałości, a więc widzicie, moi drodzy, jakby na to nie patrząc, jesteście pod czujnym okiem opatrzności. Ta karta jest powiązana, słuchajcie, z Plutonem. Tutaj znak lwa, może macie coś wspólnego z lwami, może jakieś ważne planety urodzeniowe w znaku lwa, bądź jedenasty dom horoskopu, na to należy zwrócić, moi drodzy, uwagę. Dobra, królowa kielichów, zobaczcie, ogólna aura, troszkę pieniędzy, mag. Mm. Hmm, hmm, hmm. Dobrze. Moje drogie e, raki. Znajdą się jeszcze tutaj w tym czytaniu, odnajdą się takie raki, które przeżywały coś bardzo intensywnego w swoim życiu. Mógł to być jakiś bardzo intensywny romans, bądź intensywny związek, niekoniecznie jako taki romansowy, jakiś taki dłuższy, może bardziej stały. Moi drodzy, taki, taka relacja, gdzie mm, Było między Wami bardzo silne przyciąganie fizyczne, dosłownie taki szał ciał. Odnajdą się tutaj takie raki, które w zasadzie na dzień dzisiejszy nie wyobrażają sobie swojego życia seksualnego bez tej osoby. Czy to będzie kobieta, czy mężczyzna. Tu się, moje drogie raki, odnajdziecie i tu jest po prostu powrót też do, do jakiejś stabilizacji, do jakiejś równowagi, moje drogie raki. Karta Konstans. Nic nie ujdzie oku opatrzności. Pamiętajcie o tym. Moi drodzy, Królowa Kielichów oraz karta trochę pieniędzy to jest, moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia. No cóż, kochani, będziecie na pewno tutaj troszeczkę tacy rozedrgani emocjonalnie, przede wszystkim jeśli chodzi o pieniądze. Będziecie tutaj oglądać, liczyć, pisać, słuchajcie, rachować, ważyć, mierzyć i tak dalej. Będziecie też tutaj szukać dodatkowego źródła utrzymania, dodatkowego jakiegoś sposobu na zarobkowanie, na dorobienie sobie. Widzę tutaj jakieś drobne zlecenia, słuchajcie, widzę tu jakieś drobne zlecenia. Najważniejsze to jest to, żebyście tutaj pomogli komuś i również pozwolili pomóc sobie. Chodzi tutaj, słuchajcie, o rozmowę ze znajomymi, chodzi tutaj o rozmowę z przyjaciółmi, więc tutaj rozmowa z przyjaciółmi ma jakieś bardzo ważne znaczenie. Pomoc przyjaciół, słuchajcie, pomoc przyjaciół, pomoc przyjaciół, pomoc ma twarz przyjaciół w tym tygodniu. Jakieś drobne zlecenia, jakieś drobne tego typu sprawy, one nie będą, słuchajcie, nie wiadomo jakie, na przykład jednorazowo dziesięć tysięcy, tylko to mogą być takie zlecenia, załóżmy stałe, mniejsze kwoty, ale z określoną częstotliwością i pozwalające w jakiś sposób podreperować budżet. Raki będą bardzo duże, bardzo dużo tutaj myślały o reperowaniu budżetu. Moi drodzy, jeżeli się zajmujecie jakimiś takimi sprawami związanymi z uzdrawianiem, zajmujecie się takimi jakimiś sprawami związanymi mm, z rozmową z innymi, więc tutaj też macie jakieś duże pole do popisu, tutaj jakieś, słuchajcie, pieniążki zaczną wpływać z tego. Ja tu po prostu widzę uzdrawianie, tak? Moi drodzy, widzę też, że będzie się trzeba zająć pewnymi sprawami, pewnymi tematami, które wcześniej były zamiatane pod dywan, które wymagają po prostu uzdrowienia. Są to być może jakieś wasze emocjonalne sprawy, wasze takie, słuchajcie, emocjonalne przeżycia. To są sprawy, które Wam już wcześniej komunikowało otoczenie, tylko moje drogie raki, nie chciałyście się tym zająć ze względów po prostu takich, że szarpało Was to bardzo emocjonalnie. No właśnie tutaj mamy kartę mocy i kartę Konstans, tak? Moi drodzy, to jakby w pewnym sensie szarpało Waszą odporność, szarpało Wam nerwy, tak? To była taka właśnie próba Waszej odporności, jeżeli chodzi o nerwy.
Moi drodzy, widzę też jeszcze tutaj kwestie związane z ciałem, a więc po prostu będziecie wydawać jakieś pieniądze, raz takie, raz takie, niewielkie, ale dosyć często tutaj na siebie, na swoje ciało, być może tutaj na sprawy związane z jakąś opieką zdrowotną, czy z jakimiś takimi masażami, z czymś takim, moi drodzy. Bardziej tutaj chodzi o takie zatroszczenie się o komfort ciała, o um, takie lepsze samopoczucie, troszkę kręgosłup i tego typu sprawy, tak? Więc tu, tu, tu też będziecie na to wydawać, moi drodzy, troszkę pieniążków, tak? No, czymś się tutaj, moi drodzy, będzie trzeba zająć. Uzdrawianie emocji, uzdrawianie, słuchajcie, różnych spraw zamiecionych, które były pod dywan i załatwianie ich, to ma też niebagatelny wpływ na Waszą stabilizację finansową. Moi drodzy, musicie sobie z tego zdać sprawę. Karta mocy mówi, że trzeba po prostu sprytem rozwiązać pewne sprawy, pewne tematy. Nie zginiecie, nie zapomną o Was jacyś znajomi, koledzy i inne osoby, które mogą Wam tutaj pomóc w stabilizacji również finansowej. Moi drodzy, jakie są tutaj szanse tego tygodnia? Macie kartę, słuchajcie, Maga, Merkury, Arkan Wielki, sprawy ważne i przeznaczeniowe. Istotne jest, gdzie macie Merkurego w swoich horoskopach urodzeniowych oraz co ewentualnie macie w pierwszym domu swojego horoskopu urodzeniowego. E, moi drodzy, i karta ślubu. Pierwsza podstawowa rzecz to jest taka, że kochani moi, nie dacie się komuś oczarować. Nie dacie się komuś zwieść. Całkiem możliwe, że to może być jeszcze jakaś osoba z przeszłości tutaj do Was się dobijająca, ale Wy już nie dacie sobie zamydlić oczu, moi drodzy. Wy już się z tego wysmykniecie. Ja widzę, że tutaj też nie pozwolicie się komuś um, okłamywać. Jeżeli byłyście okłamywane od dłuższego czasu i tutaj w tym tygodniu przeżywacie jakieś takie, słuchajcie, wręcz olśnienie, ja tutaj widzę, stwierdzicie, że czas brać swoje prawy, swoje sprawy w swoje własne ręce. Zauważycie, że byłyście wykorzystywane w jakiejś sytuacji. Jest to jakaś dziwna, skomplikowana relacja, typu jestem, nie ma mnie, kłócę się z tobą, schodzimy się, nie rozchodzimy, rozchodzimy, takie kombinacje, słuchajcie, coś w stylu włoskiego małżeństwa. Więc ja widzę, że tutaj po prostu stwierdzicie, że czas wziąć sprawę w swoje własne ręce i będziecie realizować swoje plany i swoje własne cele. Troszkę takiego zdrowego egoizmu u raków widzę w tym tygodniu. I dzięki temu po prostu nie dacie się, słuchajcie, w coś wrobić, w coś wmanewrować. Zdacie sobie z tego sprawę, że słuchajcie, też właśnie byłyście przez kogoś oszukiwane, wykorzystywane. Będzie to współpraca, będzie to wspólnik, będzie to również, słuchajcie, jakaś osoba, z, z, z którą byliście w relacji. Nie pozwolicie już sobie w tym tygodniu, moi drodzy, wykorzystać waszych uczuć i waszych emocji, to jest bardzo ważne. Weźmiecie swoje sprawy w swoje własne ręce, bo to jest, słuchajcie, taki tydzień, gdzie raki będą po prostu liderami. Wy będziecie liderami, wy będziecie kierownikami, że tak powiem, czy kierowniczkami swojego życia, a nie, że przyjdzie jakiś kierownik czy kierowniczka i będzie wami rządzić, tak?
Więc tak to, moi drodzy, tutaj widzę. Pozbycie się jakiegoś manipulanta, otrząśnięcie się z jakiejś manipulacji. Moi drodzy, sami się nie dacie wciągnąć w jakieś manipulacje, sami nie dacie po prostu po sobie przysłowiowo chodzić, więc to jest bardzo dobry, słuchajcie, czas. W magu też tutaj widzę właśnie takie realizowanie swoich własnych planów, swoich własnych celów, swoich własnych marzeń. Stwierdzicie, że pewne sytuacje niestety nie są dla Was dobre, to ktoś realizował swoje plany, swoje własne cele, wy byliście niestety tylko gdzieś tam na uboczu, byliście dodatkiem. I tutaj właśnie raki zrobią z tym porządek. No, słuchajcie, zresztą pozbędziecie się jakiejś bardzo niepotrzebnej rywalizacji. Ja widzę tutaj. Pozbędziecie się niepotrzebnej rywalizacji jakiejś w relacji albo kogoś, kto z wami próbuje rywalizować. Może to być osoba w pracy, może to być właśnie taka osoba, która w jakiś sposób próbuje wam tutaj zakłócać spokój, przez nią się nie możecie skupić i skoncentrować na swojej pracy, macie za mało pieniędzy, więc też się pozbywacie kogoś takiego i dziękuję bardzo, koniec. Rak dba po prostu o siebie w tym tygodniu, zaczyna dbać również o swoje uczucia, emocje, widzi też, jaki jest atrakcyjny i nie ma powodu do tego, żeby siedzieć i rozpaczać, bo rak sobie doskonale z tego zdaje sprawę, że da radę ze wszystkim, bo niczego mu nie brakuje. Moi drodzy, jakie są tutaj zagrożenia w tym tygodniu? Paź kielichów i karta złodzieja. Eee, kochani moi, przede wszystkim proszę uważać na swoje dzieci. Jeżeli takowe macie, ktoś może tutaj próbować, e, może podkraść coś waszemu dziecku, może okraść wasze dziecko. E, moi drodzy, jakieś tutaj drobne problemy i kłopoty z dziećmi. Są też jakieś w waszym otoczeniu jakieś dzieci, takie wasze, tak, które no, być może domagają się tutaj, słuchajcie, trochę takiej mocniejszej ręki, tak, takiego prowadzenia. Moi drodzy, z powodu jakiejś małej wiedzy, małego doświadczenia możecie tutaj coś stracić, może ktoś tutaj chcieć was po prostu wyprowadzić w pole, oszukać, okraść, bo tu mamy złodzieja, moi drodzy. Za mało jakiejś prawdy też widzę. Jeżeli chodzi o kwestie, słuchajcie, związkowe, więc ktoś, kogo znacie krótko, może się tutaj znowu gdzieś do Was, słuchajcie, dobijać, albo ktoś, kogo znaliście krótko, nagle zniknie i kompletnie nie będziecie wiedzieli, o co chodzi, moi drodzy. To może być taki czaruś czy czarusia. A Paź kielichów też mówi, słuchajcie, o tym, że jakieś spotkanie, jakaś randka może się tutaj odbyć pod osłoną nocy, że tak powiem. Więc możecie być tutaj namawiani przez kogoś na jakieś takie, słuchajcie, spotkanie w ukryciu.
Nie jest to dobry pomysł, tak, moi drodzy, nie jest to dobry pomysł. Możecie też tutaj stracić przez to jakieś pieniądze, może się nagle też okazać, że ktoś się do Was odzywa tylko i wyłącznie z powodów jakichś tam finansowych czy, czy zawodowych, więc to nie jest, moi drodzy, tutaj wskazane. Spotykanie się z kimś gdzieś ukradkiem, tu gdzieś tam jakieś dziwne powroty, dziwne tego typu, słuchajcie, sprawy. Proszę uważać tutaj na Waszą wspaniałą cechę charakteru, a mianowicie, słuchajcie, dobre serce, wielkie serce czy chęć pomocy, bo tutaj widzę, że jakby no w pewnym sensie, przepraszam, ale taka Wasza naiwność, tak, Wasza dobroć może tutaj być wykorzystana, przez to, przez to w jakiś sposób tutaj zostaniecie z czegoś okradzeni, tak, można by tak tutaj rzec, moi drodzy, więc to nie jest dobre. Ktoś po prostu stwierdzi, że Wy jesteście taka dobra duszyczka, naiwna, chętna do pomocy, no to tutaj sobie można. No co, nie można? Można. I właśnie to może być taka osoba tutaj właśnie z energetyki tego maga, moi drodzy, kogoś takiego, kto się kompletnie tutaj mija, mija z prawdą. A tak więc to są takie zagrożenia. One nie są duże, bo Wy już jesteście dużo bardziej doświadczone, moje drogie raki, niż poprzednio i w ogóle już macie więcej tutaj doświadczenia, ale już, moi drodzy, sobie tutaj to wszystko inaczej uregulujecie. Też uwaga, słuchajcie, na jakieś drobne, znikające kwoty pieniędzy. Mogą być to drobne kwoty pieniędzy na przykład podprowadzane Wam przez Wasze dziecko, czy nawet przez nieuczciwego partnera czy partnerkę. Ktoś tam non-stop Wam może po prostu, słuchajcie, z pitereczka podkradać właśnie jakieś drobne kwoty i to nie będzie, słuchajcie, tutaj no, miłe, tak, ujawnienie po prostu tego, ujawnienie. Też, słuchajcie, uważajcie na to, żeby ktoś nie ukradł Wam jakiegoś pomysłu, czegoś takiego, co tutaj robicie, chcecie realizować, może to jest coś nowego, to jest jakaś, jakaś taka, słuchajcie, sprawa, no chcielibyście tutaj wziąć sprawy w swoje własne ręce, chcielibyście po prostu działać, zmienić swoją rzeczywistość, zmienić swoje życie, ale widzę, że tutaj właśnie ktoś jest, kto może Wam tutaj chcieć pokrzyżować, moi drodzy, plany, z tego względu, że to jest osoba, która chce Wam coś podkraść, tak, jest młodsza albo jest mniej doświadczona, albo Wy będziecie mieć za mało doświadczenia, jakby w czymś tam będziecie mówić, nie wiem, doradzać się, więc tutaj trzeba, trzeba po prostu zachować daleko idącą ostrożność. Takie tutaj widzę rzeczy, moje drogie raki, ale jakby na to nie patrzę, słuchajcie, tutaj wszelkie kłamstwa wyjdą na jaw. Jeżeli nawet ktoś Was będzie próbował okraść, to i tak znajdziecie w sobie siłę i moc, moi drodzy, a karta Konstant mówi o tym, że nie zginiecie jak mały robaczek, więc myślę, że jakby na to nie patrząc, wszystko się poukłada bardzo dobrze w tym tygodniu. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam Was na kolejne spotkanie za tydzień.